Opowiedzieć. Widzimy już trójka sędziowska wraz z dość mroźno, zdecydowanie zimniej niż dzisiaj. Dziś już tylko resztki śniegu, gdzieś 23 Bartłomiej Twarkowski, 27 Piotr Strączek, 44 Mateusz Bodzioch, ale tu już poczekam jeszcze chwilkę, bo widzę, że Marcin Wodecki przygotowuje się do strzału z rzutu wolnego. Potężne uderzenie. Teraz i będzie okazja dla drugiego Górnika, Aleksander. Jest bardzo dobrze. Oj, teraz świetnie Sławomir Musiolik już w polu karnym. Dwuosobowy mur piłkarzy Unii Turza Śląska. Teraz jest uderzenie nie. Dośrodkowanie Marcina Wodeckiego. Krystian Derkacz to jego utalentowany piłkarz. Świetnie teraz Sarapata, będzie groźnie. Podobnie jak to miało miejsce w sobotę, ale tymczasem świetnie atakują goście i będzie naprawdę bardzo groźnie. Czerwono-zielone barwy klubu powstałego w 1924 roku. Marcina Wodeckiego w końcówce spotkania drużyna gości bardzo groźnie pod bramką gospodarza, a teraz mamy gol. Jest bramka, Aleksander Tobolik. Świetnie rozpoczęli drugą połowę spotkania piłkarze drugiej drużyny Górnika Zabrze. Zanim niektórzy kibice zdążyli wrócić na trybuny, Górnicy już zdobyli bramkę. To jeszcze 46. minuta spotkania, gdy piłka przekroczyła linię. Lubią kontrataki, tak jak właśnie Aleksander Tobolik, takie sytuacje jak właśnie w tej chwili. Tobolik do Zielonki, Zielonka sam na sam, będzie bramka, gol! Nikodem Zielonka, fantastyczna akcja piłkarzy, którzy na co dzień trenują z pierwszą drużyną zabrzańskiego Górnika. Świetne rozegranie sytuacji i mamy podwyższenie wyniku. Nie wiem, czy widział tę sytuację i to, co działo się w tych pierwszych. Na Wodeckiego. Marcin Wodecki rozejrzał się, widzi, że Nikodem Zielonka jest w polu karnym, podaje do Zielonki obok bramy Niedźwieckiego. Niedźwiecki podciągnął kilka metrów, oddał piłkę do Tobolika. Tobolik w polu karnym, świetna I Papu Mendes ustawia piłkę.
Ależ techniczne uderzenie i przepiękny gol. Zaskakuje Mateusza Jelenia. Bramkarz, piłkarz drużyny gości. Na spokojnie, bez jakiegoś potężnego rozbiegu. Przepięknie strzelił piłkarz Unii Turza Śląska, zdobywając kontaktową bramkę. Piłkę świetnie Jakub Pochcioł, 2 na 2. Marcin Wodecki idzie z pomocą. Pochcioł ponad bramką. Brawo Dawid. Był tam, gdzie powinien być w tym newralgicznym momencie. Teraz Pochcioła. Tobolik. Bardzo dobrze do Wodeckiego, ale świetnie bramkarz. Będzie jeszcze okazja. Cały czas przy piłce utrzymuje się Zielonka i niesamowicie jak precyzyjnie umieścił piłkę w siatce rywali. Nikodem Zielonka wpisuje się na listę strzelców po raz drugi w tym meczu. 3-1. Drugi Górnik prowadzi z Unią Turza Śląska. Nie uderzył na siłę. Już tylko kapitan drużyny Wodecki na długi słupek, Pochcioł do środka i świetnie kończy Krystian Derkacz głową z najbliższej odległości, umieszczając piłkę w siatce. No, widać było, że to zagranie wytrenowane, wyćwiczony schemat przez nasz zespół na długi słupek, zamykający akcję Jakub Pochcioł i ostatecznie piłka wpada. Kłajnu ze zwodem do środka. Kłajnu świetnie do Tobolika, Tobolik. Teraz boczna siatka. Świetnie teraz Iwo Świerkot czysto odbiera piłkę rywalowi. Iwo Świerkot i piękny fragment gry. Jest dośrodkowanie piękne na głowę Jakuba Pochcioła, słupek bądź Kajetan Wachowicz, ta dwójka przy piłce. Mateusz Pawlak. I koniec spotkania.